Hej wszystkim, witajcie w filmie, jak już widzicie, z efektami specjalnymi w postaci być może nie najlepszego dźwięku, ale jesteśmy właśnie w galerii i wybieramy się do sieciówek, żeby zobaczyć, co tam ciekawego na wyprzedażach. To jest taki dobry czas, żeby zerknąć co i jak. Dawno nie byłyśmy, dawno nie robiłyśmy tam zakupów.
Tak.
Nie wiem, czy w ogóle coś kupimy.
Oj, bardzo.
Bardziej chcemy Wam pokazać, czy warto w ogóle.
Dokładnie. Jesteśmy w Reserved, no i teraz koszule, słuchajcie, jest ich bardzo dużo. Ta przykuła naszą uwagę i kosztuje 49 zł, wygląda przepięknie, jest tak, tak eteryczna, taka trochę etno, trochę boho, do spódnicy zwiewnej. Ja to po prostu totalnie widzę i do jeansów, i do spódnicy.
A ja bym w ogóle założyła też coś pod spód i potraktowała to też tak trochę kamizelkowo, że ona też mogłaby wyglądać tak fajnie.
Cudowna. Ach, ekstra. Tak. I tutaj koszule jeszcze mamy takie, o, one są takie bardziej koronkowe, które mają dodatkowe jakieś takie przeszycia, czy pióra, no to jest takie już, i to jest tanie.
Ażurek. I kokardki, to nam zwróciło też mocno uwagę. Jest ich trochę za dużo, ale tak, w ogóle fajny ma bardzo fason. Ma szeroki rękaw, ale jest krótsza, delikatny kołnierzyk, bardzo ładny kolor.
Przepiękne. I kosztuje 69.
Like it.
Bardzo jest ładna.
No, jesteśmy w szoku.
No, no,
How cute is that? Is that dead? <laughs> Not dead, ale naprawdę bardzo podoba mi się ich długość, bo wydaje mi się, że one się świetnie mogą prezentować też do na przykład spódnic, właśnie takich midi, jakie ja lubię, bo ona się w tak fajnym miejscu odcina, a z drugiej strony do jeansów.
no, ale patrzcie sami. Oj, tak. Do jeansów.
No u Ciebie też w ogóle, że tak powiem, jeden kolor zmeczowała się, ale fajnie Ci w tej czerwieni.
No, mi się to zmaczowało przypadkiem totalnie. No to by w tym błękicie. Ładnie to.
I fajne są. Podejdźmy bliżej, pokazać te kokardeczki.
No, tutaj.
Te rękawy szersze. Ładnie się układają.
Ej, co jest? Naprawdę ładne.
No.
Tu wam pokażę tylko, że one są takie sztywne.
No.
Są bardzo dobrze przyszyte. To nie jest taki pęteleczek, że tam się teraz to urwie, tylko one są bardzo, bardzo trwale, więc w praniu nie bałabym się o to, że się odczepią, bo czasami takie detale są, wiecie, trudne też, tylko myślę, że w prasowaniu to będzie bardzo upierdliwe, bo każda będzie odgięta i to prasować to nie będzie takie proste.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, teraz. Tak, wiem. O, to też prawda. To też prawda, ale no pokazałyśmy Wam rzecz, którą podejrzewam wiele osób mija, bo myśli sobie too much, a wcale to nie jest too much.
Nie, to robi look.
To robi look.
Dlatego nieważne co, wy jesteście edgy.
Dobra, to prawda.
Koszule z bufkami. Kojarzycie tą z Ansin, którą wam pokazywałam, taką bardziej rdzawą, no to tutaj są opcje przepiękne, takie greckie. Te kolory są takie Santorini. Ceny całkiem spoko, bo to jest niecałe 50 zł i są właśnie takie odcienie błękitów. One tutaj są lekko zakłamane na kamerze. Są bardziej pastelowe. Naprawdę ładne dziewczyny i piękne w dotyku. Piękne.
Przymierzymy.
To Coś tu masz gorszy dekolt.
Znaczy wiadomo, że do tego też w ogóle, ale nie, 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 dla mnie, dla moje nie, więc ja się usuwam, bo u ciebie bardzo tak.
Ale nie no, ja z drugiej strony u ciebie ten połączenie kolorystyczne u ciebie mi bardzo pasuje. Mam wrażenie, że to po prostu tu, ten dekolt nie jest okej.
No, jest dziwne.
Nie, poczekaj, albo jest niezapięte jeszcze.
No ale to i tak.
Że trochę jest, czekaj, dopnę cię do końca. O, że trochę się inaczej ułożą, ale mam wrażenie, że u ciebie tutaj nie.
A u ciebie, ty jesteś stworzona do bufek, moja droga.
No kocham bufki, mimo że poszerzają.
Ty jesteś stworzona do bufek, totalnie.
I w ogóle tylko ten tył, nie? To.
Tak, tak, czekaj, to ja pokażę tutaj, bo to jest w ogóle bajer, czekaj. O!
Mhm.
I patrzcie, i ktoś może sobie, no to jest genialne, genialne.
Możesz sobie samym pociągnąć i też są takie, no ładna ozdóbka.
Genialne ułatwienie. Bardzo. Można to zrobić z tego kokardkę, ale
Zrobisz ją. Tu jest gumka, tutaj jest gumka, więc wiecie, ładnie wam totalnie trzyma. Możecie sobie to formować, to się w ogóle... Sorry, że tak to <laughs> w tym miejscu, ale wiecie o co chodzi, to się tak...
fajnie się układa i naprawdę bufki, ty jesteś po prostu, ty jesteś stworzona do bufek, powtarzam się.
No to można układać.
Like it. I dzisiaj ta niebieskość do ciebie mi bardzo gdzieś chodzi cały czas.
No fajne, fajnie.
Nie masz dużo niebieskich rzeczy, więc...
Nie, prawie w ogóle.
Marynarki to w ogóle naszym zdaniem jest naprawdę świetna pora, żeby je kupić. W sensie one po prostu w regularnej cenie zawsze są drogie, a często jednak w sieciówkach one mają fajne składy.
I tutaj jest lnem.
No właśnie, tu jest len, cena 99, bardzo piękny też właśnie taki błękitny kolor. Coś nas dzisiaj do tego błękitu ciągnie, ale ta też piękna. Te takie delikatne pasy, 159. Tutaj zobaczmy skład z ciekawości. Jestem ciekawa, jaki tu jest skład, czy ona będzie na metce? Nie, musimy w środku zobaczyć, czekajcie.
Mhm, poczekaj.
Dobra, czyli to jest poliester, bawełna, len, czy tylko mieszanka i jest wiskoza, dokładnie.
I wiskozy jeszcze trochę.
No wygląda ładnie, myślę, że zmierzę, zobaczymy.
Tak. Oczywiście. To jest...
Kolejna rzecz, kolejna marynarka, o, no też genialny skład i bardzo ciekawy kolor. Taki,
Ona jest z tego materiału, z którego mamy nasze spodnie i ja jeszcze koszulę z Mi Complete.
o, dokładnie.
To jest ten materiał, który jest taki, wiecie, taki w dotyku trochę jak modal i jest płynący, ale jednocześnie ma taką fakturę trochę jak len, więc wygląda super, no ekstra.
Mierzymy. Marynarki. To jest pierwsza rzecz, po którą sięgnęłyśmy obie i trzeba przyznać, że naprawdę są cool.
Naprawdę są fajne.
Bardzo twój kolor jest absolutnie przepiękny i faktycznie fajny fason, takie pudełko.
Mhm.
I tak jak mówisz, rzadko się to zdarza, że zapięta marynarka wygląda i prezentuje się tak dobrze.
Surdut. Tak, to są... Tak. I podwójne guziki, czy tak surdutowo. U ciebie jest tak typowo garniturowo.
U mnie garniturowo, ale słuchajcie, ona jest naprawdę, to jest S-ka, więc widzicie, ona jest naprawdę mocno oversize'owa, ale ten wzór jest taka sztywna, bo ona tutaj miała też len, prawda, wiskozę.
Świetna jest ta marynarka. Tak. Ma len, wiskozę, bawełnę, poliester, połączenie czterech różnych.
Cool.
Nie, no, na maksa w ogóle pasuje do ciebie ten kolor też.
Te marynarki są cool.
Świetne są te marynarki, naprawdę są wygodne. Ta w ogóle jest mega lekka. Ona jest no kurczę, no
Ale ta też. Czekaj, no, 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 no.
i robią coś takiego fajnego, że się tak czuję elegancko.
Like it.
I takie inne kolory.
Like it. W ogóle jest do tej czerwieni u ciebie też.
W ogóle no kurczę, przypał, założyłam czerwone portki do mierzenia.
Naprawdę.
To jest kolor, który naszym zdaniem jest jednym z najbardziej twarzowych, jak się okazuje, bo ja faktycznie sama jakimś czas temu Mar wybrałam podobną <laughs> sukienkę w lumpeksie, a dzisiaj w sumie w lumpeksie, w którym byliśmy wcześniej, ta Edita też ma podobny. To jest ten taki właśnie koralowo, nie wiem jaki, ale wygląda pięknie i kosztuje 49 zł.
Ma coś z cegły.
No naprawdę taka totalnie wakacyjna, nie będziemy jej mierzyć, ale jeżeli poszukiwałeś się czegoś podobnego, to ten kolor i ten fason, wow. Kolejna sukienka, której raczej nie będziemy mierzyć, ale warto się im przyjrzeć. Kosztują 89 zł. Bardzo ładne kolory. Myślę, że to w ogóle teraz całkiem niezły wybór na wesele.
Oj,
Naprawdę, piękny ten kolor, faktycznie przepiękny. Jest taka dość ciężka, widać, że ma rozcięcie, więc będzie wygodna.
jest ciężka.
Bardzo ładny dekolt.
I jest długa.
Myślę, że on będzie się przepięknie układał i jest długa. Bardzo ładne są. Jest jeszcze oczywiście czarna. Myślę, że czarna też jest naprawdę w tym wydaniu takim trochę bieliźnianym, ale przedłużonym. Bardzo dobry wybór.
Sukienka jest zła. Ta sukienka jest straszna. Czy jest tak ciekawa, że aż fajna?
Jest dziwna.
Bo ona ma vibe czarownicy, takiej biegającej, takiej, ale z drugiej strony ma coś takiego gotyckiego w sobie i eleganckiego.
Ona, no.
Nie wiem, no jest strasznie ciekawa.
Chcesz ją zmierzyć? To mierz.
No mam ochotę. Ile kosztuje?
Mierz.
89 zł.
Mierz.
Ten komplet, bo jest jeszcze tego koszula, czyli spodnie i koszula takie bardziej piżamowe, w słońca. No tak przykuło moją uwagę jeszcze przed tym, jak były na promocji. I teraz widzę, że jest w promocji, ale myślę, że online jeszcze się zastanowię, bo zobaczymy, czy w ogóle ja tego potrzebuję. Bo pamiętajcie też na wyprzedażach, czy wy tego potrzebujecie, czy kupujecie dlatego, że jest tanie. To jest najważniejsze pytanie. Ja nie wiem, czy potrzebuję, muszę się zastanowić, czy jakieś spodnie nie sprzedam, a tych może nie będę chciała mieć w swojej szafie, bo są tak dziwne, ale też tak, wiecie, no mają coś sobie takiego marowego. No powiedzcie, czy nie?
Totalnie.
No.
Spódnice. Spódnice to jest coś, na co ja naprawdę stawiam teraz latem, a czegoś takiego w szafie jeszcze nie miałam, a gdzieś no faktycznie ten taki, jak to mówić, szydełkowy styl jest piękny.
Tak.
Nie wiem, czy widziałyście przepiękną bluzkę Mar z Majorki, która była ręcznie robiona tam na, no właśnie, no przepiękna pamiątka, ale ciekawe to jest.
Tak. Ładny dół, ta falbana.
Ma ładny dół, kosztuje 89. No zmierzę. Zmierzę, bo jestem ciekawa w ogóle, czy to jest to.
Koniecznie. Tak. Wzięłam po prostu zły rozmiar, wzięłam jakiś gigant, więc Karla z tyłu mnie <laughs> trzyma tą kiecę. Powiem wam, że ona do szpilek czarnych albo czerwonych mogłaby wyglądać naprawdę cool, bo ona jest ultra wygodna. Ma fajnie takie szersze rękawki, które będą maskowały, wiecie, jeżeli na przykład nie lubicie tej części swojego ciała. No i to, co tutaj się dzieje na dole, jest takie, no właśnie takie czarownicowe bardzo. Inne, takie mi się trochę kojarzy też bardziej modowo. Te właśnie takie postrzępione elementy z jakimiś Koronkami, to jest koronka, tak to można nazwać.
Pióra.
No, jest to ciekawa alternatywa do po prostu zwykłej, małej czarnej, ale to dla odważnych. To nie jest sukienka dla każdego. Ona też deformuje delikatnie sylwetkę, bo ma tutaj skos, czyli bardzo wydłuża tułów.
Tak.
Widzicie, że tutaj nogi od razu są krótsze, więc do tego szpilki koniecznie nie adidasy.
Tak.
No i to, że za duży rozmiar <laughs> myślałam, Karola trzyma z tyłu dzielnie, ale ogólnie jest bardzo wygodna. Myślałam, że będzie, wiecie, taka, że będę się w tym zgrzewać, ale totalnie nie. Więc myślę, że fajna alternatywa do małej czarnej. Przepiękna.
Spódnica. No, faktycznie robi wrażenie.
Nie, no ona jest po prostu stworzona dla ciebie.
Jest ładna. Jest ładna. Tutaj jakaś podposzewka, ale
Jest przepiękna. Ja w ogóle...
w ogóle to jest maxi faktycznie bardziej niż midi. Ja myślałam, że to będzie bardziej midi.
Nie, ona w ogóle, ja byłam przekonana, że ona może być taką niefajną tubą, która będzie coś dziwnego robiła przez ten materiał, ale ona jest tak dobrze skrojona, że pięknie robi sylwetkę. No, jak syreni ogon.
Jak syreni ogon, bez kitu. Faktycznie. No ładna jest.
Niesamowicie, przepięknie wyglądasz.
Ładna jest. Jest taka dość ciężka i no w upalne dni myślę, że chociaż
Nie, no. Kurczę, nie, jesteś przepiękna. Ja w ogóle nie mam wątpliwości, to jest w ogóle stworzone dla ciebie.
jest ładna. Weszłyśmy do H&M, mówmy H&M i proszę bardzo. Naturalny, w sensie len, piękny kolor, naprawdę unikatowy. 59,90. Like it. Prawda, i fajnie, bo one nie są takie bardzo długie, więc mogą naprawdę prezentować się fajnie.
Ładne. Mhm.
No dobra, zmierzę.
Karola mówi błękitny, no to biorę błękitny. Tutaj taka bluzka, ale zapinana tylko do połowy.
Ty lubisz właśnie ten dekolt.
Tak, lubię, więc zobaczymy. I też ma tą gumeczkę tutaj na dole, tak trochę sportowo i ma tak przyjemny materiał, ale tak przyjemny jak modal.
Tobie jest w nim bardzo dobrze. Sprawdźmy, sprawdźmy. Te shorty?
Oj, czemu nie?
A moim zdaniem, wiesz co? Jak mam porównanie do tych, jak układają się te z Mormua, te robią takie dziwne.
A, dobra.
Robią tu dziwne coś, gniotą się, mają moim zdaniem troszeczkę za krótki ten pas.
Tu, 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 tu i tu. Mhm.
No nie, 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 nie brałabym ich. Musiała, no nie. Chociaż fajnie, no kieszenie mają, ale I don't like them.
Kumam. U mnie...
Może dzisiaj dużo angielskiego. Po co? Po co?
Tak. Nie, no, słuchaj, spokojnie. Dużo angielskiego, dużo niebieskiego. Bluza. No kurczę, fajna.
Ładna i w ogóle fajnie połączenie z czerwienią w sensie kolorystyczne.
Gumka. No. Ściągacze ma tutaj, więc spoko. Myślę, że nawet dla biegaczy. Nie, naprawdę spoczko. Tutaj jeszcze, o, tu widziałam, że można schować sobie jakieś przydasie na rękawie, więc myślę, że nawet jakieś, wiecie, MP3, jakaś kasa i
Fajnie, bo ona jest taka właśnie krótka. Jest już, no I like it.
fajna, jest taka trochę jak taka chmurka. Jest bardzo wygodna, bardzo miękka.
Tak.
Daje okejkę.
To żeby faktycznie zrobić taką małą kontrę. Taka dzianinowa spódnica, także zobaczymy.
Ona tutaj, a czekaj, bo ona ma zdartą metkę przecenioną, więc zobaczmy.
Na pewno wyprzedaż, słuchajcie, na 100%.
Na 100%, 60 zł.
I tutaj też mamy wersję koszuli wiązanej. Widzicie, jest bardzo podobna do tej, która była w Reserved. Też z tymi takimi gumeczkami wszytymi w tych miejscach, że to ładnie będzie robiło talię i biust. I tutaj mamy to w cenie 40 zł, 41. Ładna. Ładna, tylko jest bezrękawnikiem, więc u nas to raczej odpada.
Kolejna lniana rzecz, a wiecie, my już ostatnio cały czas mówimy o tym, jak len jest fajnym materiałem, który warto w szafie, szczególnie latem, mieć. Za 30 zł macie naprawdę przepiękną, przepiękną bluzkę, taką, która wygląda na tak pięknie odszytą, taką zadbaną detale. Zobaczcie ten gradient guzików.
Tak, jest przepiękny i rękawki też. I w ogóle jest podobna do tych bluzek, które miałyśmy w jednym naszym filmie. Obie, takie podobne, jasne, że mówiłyście, że mamy praktycznie identyczne koszulki.
Tak jest.
I tutaj, jeżeli chodzi o główki, też całkiem sporo się tego pojawiło. Tutaj alternatywa w paski. Ja pasków za dużo nie noszę, ale może zmierzymy, sprawdzimy. Ma ładny odcień i kosztuje 30 zł, więc bardzo dobra cena i wydaje się bardzo przyjemna w dotyku.
Paskowe wybory. No bufki tak czy siak, kurczę, jak to ci pięknie od razu robi też dodatkowo podkreślenie talii dzięki temu, no naprawdę wygląda pięknie.
Ale pierwszy raz mnie chyba widzicie w takich konkret paskach.
W paskach.
I co, czy ja się mylę, że paski po prostu mnie poszerzają?
Moim zdaniem się mylisz. Moim zdaniem się mylisz, bo moim zdaniem wyglądają naprawdę git.
Ja uważam... A w ogóle zauważyłam, że rękawy i bluzka są z innego materiału. Dotknij. Ten jest jak len, a ten jest bardziej jak wiskoza.
O, faktycznie, czekaj, tak zrobię.
Ten jest z elastanem, to nie.
Okej.
Więc te obuwki dzięki temu się lepiej, patrzcie, jak można z nimi szaleć, patrzcie.
Tak.
Ja po prostu mogę wszystko z nimi, mogę je zrobić płaskie, totalnie płaskie, a mogę je podnieść.
No, to jest akurat na plus.
Super, bardzo fajna ta koszulka, jeżeli paski są dla Was, to jest w ogóle taki off-white, to jest taki beż, to nie jest biel.
To widać. Mhm.
No to uważam, że jest naprawdę, naprawdę jest to ładne.
Fajna. Ja moim zdaniem paski I like you.
No i tutaj paski na spódnicy.
U mnie, ale już w ogóle tutaj widzi, jest już, okazało się jakieś oczko, czyli to tylko mówi świadczy o jej jakości. No jak mam porównywać, to znowu dla mnie maxi spódnice szydełkowe wygrywa Reserved bezapelacyjnie.
Tak, chociaż dobra, umówmy się, wyglądasz w niej naprawdę dobrze. Jest ładna, też robi taką ładną rybkę, ale tamta miała coś takiego w sobie bardziej unikatowego. Ta jest też niebezpieczna, że na twojej sylwetce super, ale jak ktoś ma troszkę szersze biodra, to te pasy będą bardzo poszerzały.
Pasy będą bardzo poszerzałe i mam wrażenie, że ona też teraz, nie widzę tego tak mocno tu, jak widzę to w kamerze, że mam wrażenie, że ona prześwituje.
Mhm.
Ale to może tylko moje wrażenie.
Może? Ja nie zauważyłam, ale...
Nie wiem, ale jak mam jakby, no i to już mnie też, dyskwalifikacja.
Nie. O, Karola tutaj znalazła piękną opcję, którą będę mierzyła. Niebiesko-biała, też takie greckie, znowu klimaty Santorini.
Mhm.
Zobaczymy, jak to wygląda, ale no jest taką, no, jest przepiękna, dlatego że ma gumeczkę w talii, guziki, ładny dekolt, jest lekko krótsza, ale też te rękawy pięknie się prezentują. Sprawdźmy to.
Sukienka, którą ja Zmierzę. Faktycznie wygląda ładnie, w ogóle też ma taki materiał trochę jak jedwabny, prawda?
Jak jedwab. Mhm.
Pięknie błyszczy, bardzo ładne połączenie kolorystyczne, bo gdzieś ta żółć z lawendą i z fioletem naprawdę mi siedzi, więc zobaczymy. Piękny, rozszerzany rękaw, który też obie teraz bardzo lubimy.
No, wszystko to się zgadza.
Wszystko się zgadza. Sukienki? No, nie są złe. Nie są złe.
Nie.
Twój, bardzo podoba mi się twój print.
Mi też się podoba. Znaczy jest taka troszkę, znaczy też przez to, że widzicie, Karla mnie spięła z tyłu, bo wzięliśmy za dużą.
Pięknie wygląda.
Przez to pewnie ten materiał trochę się inaczej układa, bo byłoby więcej takiego czegoś.
To prawda.
Ale ta gumka jest czymś takim super bezpiecznym i ta gumka jest taka bardzo subtelna. Nie jest taką gumą, wiecie, że to wygląda źle i zbyt sportowo.
Tak.
Rękawy są przepiękne.
Są. I no i jest odcięta w dobrym miejscu mimo wszystko.
Wygląda cool.
Wiadomo, gdyby była właśnie mniejsza, to tego materiału też mniej byłoby tutaj.
Tak. Tak. Tak, odpięła się, ale nie szkodzi.
I o, odpięła się i tu też przy biuście i wtedy prezentowałaby się.
Nie szkodzi.
No naprawdę powiem Ci, że no, fajny wybór.
Tak. Ale jest bardzo poprawna, fajna. No, taka letnia bardzo, bardzo wakacyjna.
Ja mam problem ze swoją, że ona jednak jest zbyt mocno taka błyszcząca i piżamowa. Ma bardzo piękny fason i powiem Wam szczerze, że gdybym miała ją w princie, który by mniej błyszczał, to byłoby dla mnie lepsza opcja.
Mi się wydaje, że jest piękna. Mhm.
Ale ogólnie fason fajny, bo jest dobrze wycięta, fajnie tutaj dopasowana bardziej w talii, rozszerzana ku dołowi.
Tak.
Długość też jest jeszcze bezpieczna. Ten dekolt też jest tutaj do wywiązania, więc
Ja uważam, że wygląda pięknie. Mi się podobają piżamowe ubrania. I ten styl jest super. Myślę, że w słońcu to w ogóle wyglądałoby petardzie, bo tu mamy sztuczne światło, to trochę jest inaczej.
właśnie o tym. Zaczekaj, zobaczymy tak, o, żeby pokazać. Czekaj, weźmiesz ostrość? Żeby... O, jest. Tutaj nawet tego nie widać. Myślałam, że może to pokażę, ale ona naprawdę mocno błyszczy.
Tak, ale na żywo uważam, że jest ładniejsza niż w aparacie. Po prostu.
Że, no może, ale i tak taka... No nie jest to bezpieczny wybór. Taki, że czułabym się... No nie wiem w sumie. Ładny fason, bardzo ładny fason. Naprawdę jest dobrze skrojona, ale nie i print też jest ładny, przeszkadza mi jedynie jej błysk.
Tak, tutaj ten dekolt ładnie wygląda.
Czas na marynarki i tutaj też oczywiście sprawdzimy i no ta przykuła moją uwagę, bo też jest w bardzo ładnym odcieniu beżu. Co prawda już nie ma pasków, ale prezentuje się nieźle i z tego co widziałam tutaj też pojawiła się wiskoza w 92%, więc też bardzo cool.
I ostatni strzał to koszula. Koszula w paski. Jest naprawdę bardzo miła w dotyku. Kosztuje 40 zł. Coś mi ostrości nie chce złapać. Ale wydaje się całkiem ładna i ma pionowe paski, więc idealne dla dziewczyn, które w tych poziomych nie czują się za dobrze.
No to teraz u mnie marynarka i powiedziałabym, że jednak ta z Reserved wygrywa.
Totalnie.
Ogólnie mamy wrażenie, nawet możemy Wam powiedzieć, zanim przymierzymy po kolejne rzeczy, że w H&M jest zdecydowanie mniejszy wybór. W sensie, może nie tyle, że mniej jest rzeczy, ale mniej takich, które nam się spodobały. Tak trochę na siłę brałyśmy.
Gorzej zorganizowane.
I jakoś tak Reserved tutaj wygrywa dzisiaj, to prawda.
I dużo poliestu.
Więc ta marynarka jest okej, ale jednak tam te paski i ten len, no, jakby wygrywa dla mnie.
Ładny ma kolor. Tak.
A u Ciebie to jest ładne, to jest naprawdę ładne.
Tak, to jest alternatywa trochę do tej niebieskiej bluzki tamtej, ale nie, no tamta była ładniejsza, ale to jest koszula. Mam ją na swoim topie białym. Ona jest bardzo Bardzo długa, więc można z nią pokombinować na różne sposoby.
O, tak też ładnie wygląda.
No, cokolwiek można z nią porobić, żeby właśnie dopasować do sylwetki, ale jest leciutka i wydaje mi się, że te pionowe paski robią coś takiego ładnego z sylwetką. Bardzo ciekawe.
No, bardzo ładnie wygląda. Fajne ma też mimo wszystko długość rękawków, bo one też takie robią trochę przedłużenie.
To prawda.
Bardzo fajne.
Tak, i tu niby kołnierzyk.
Nie, no dobra, to I like it very much.
To nie żegnamy się z wami z garderoby, bo tutaj skończyłyśmy mierzenie w H&M. Stwierdziliśmy, że chociaż dźwiękowo będzie trochę lepiej. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, który element Wam się najbardziej podobał garderoby, który mierzyłyśmy, a który był Waszym zdaniem najgorszy i na co polujecie na wyprzedażach. Bo jestem bardzo ciekawe, co w tym roku będzie takim, wiecie, najbardziej złotym Graalem, świętym Graalem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i pamiętajcie o subskrypcji.
Subskrypcja!